Temat, który pan przewodniczący, pan doktor Koziorkiewicz mi zadał, no jest tematem oczywiście typu rzeka, ale spróbuję jakoś esencjonalnie to w pigułce tak zwanej przedstawić. Proszę Państwa, no może już nie sięgajmy dalej, chociaż jest jakaś taka no, dziwna prawidłowość, że z jednej strony z biegiem lat no, wiele rzeczy poprawiamy w tym kraju, natomiast jeśli chodzi o system opieki zdrowotnej, to można powiedzieć, że jest dokładnie odwrotnie. No, weźmy króciusieńko tylko przykład inspekcji sanitarnej, która po wojnie II światowej była znakomicie scentralizowana, dowodzona przez potężny Państwowy Zakład Higieny i efekty wtedy w tym koszmarnym okresie powojennym, gruźlica i nie tylko, no, były wielkie i te efekty można było osiągnąć właśnie dzięki tej centralizacji. No, potem taki punkt, no, jeden z krytycznych, myślę o reformie Buzka, który w sytuacji, kiedy powstały powiaty, prawda, no to trzeba było jakoś uzasadnić istnienie tych powiatów i wobec tego powiaty przejęły i stacje inspekcji sanitarnej, i szpitale, no i od tego zaczęło się moim zdaniem główne nieszczęście. Ale cofnijmy się jeszcze troszeczkę przed raczej tą reformę Buzka, czyli do lat 70. No tak się składa, że wtedy przez jakieś 7 lat prawie byłem lekarzem wojewódzkim w dwóch województwach, w Słupsku i w Legnicy po parę lat. No więc jakby no, własnymi rękami uczestniczyłem, że tak powiem, zanurzony po brzegi w tym, co się wtedy działo. I wtedy było, jak Państwo pewno no, z historii już głównie pamiętacie, no, były urzędy wojewódzkie, które zresztą do tej reformy Buzka przetrwały, czyli jeszcze, prawda, przez całe lata 80. I były te urzędy wojewódzkie, które miały wydziały zdrowia, no i właśnie, prawda, szefowie tych wydziałów, czyli lekarze wojewódzcy, no, odpowiadali za funkcjonowanie jednostek opieki zdrowotnej, w tym przede wszystkim szpitali, jako tych najbardziej skomplikowanych, porównywanych czasami do zegarka szwajcarskiego. I gdyby w tamtych czasach, w zamierzchłych już latach 70. ubiegłego wieku, ktoś wtedy powiedział, że te szpitale zostaną tak rozproszone i zostaną przejęte przez prawie 400 podmiotów, bo Gdzieś tam 370 chyba mamy tych powiatów w Polsce, no to to by było zupełnie niewyobrażalne. No i teraz myślę, że można <clears throat> postawić taką tezę. Jestem przekonany, że wszyscy obecni tutaj na sali i nie tylko obecni, no zgadzają się z tym, że z jednej strony szpital, co by nie powiedzieć o wszystkich innych bardzo ważnych elementach podstawowej opieki, ambulatoryjnej, specjalistycznej, szpitalach dziennych, potem szpitalach długoterminowych, no to jeszcze ten szpital opieki krótkoterminowej będzie no tym jednak kluczowym, podstawowym podmiotem w całym tym systemie, prawda? No i wobec tego wymaga specjalnie pieczołowitego zarządzania, ale nie tylko punktowo jednym, drugim czy trzecim szpitalem, ale cały czas takiego spojrzenia no w skali makro to myślę o skali regionu, prawda? Po to, żeby no uwzględniać te wszystkie najbardziej elementarne potrzeby tych szpitali. A co tymi potrzebami jest, czy jakie te potrzeby są? No przede wszystkim wzajemne uzupełnianie się, wzajemna kooperacja, procesy konsolidacji, to co słusznie mówi Agnieszka Pachciarz, procesy no, pewnego profilowania nie tylko szpitali, ale przede wszystkim oddziałów szpitalnych. No czyli krótko mówiąc, zarządzanie tą kluczową bazą, która no warunkuje bezpieczeństwo zdrowotne ludności i pilnowanie tego, żeby w tych szpitalach opieki krótkoterminowej te elementy typu SOR, typu zaplecze diagnostyczne, typu zaplecze intensywnej właśnie terapii i typu zaplecze zabiegowe, no były tymi zapleczami czy tymi obszarami kluczowymi. No proszę Państwa, w sytuacji i myśmy w tych latach 70., no ten zespół lekarzy wojewódzkich ówczesnych, bardzo sprawnie kierowany przez ówczesnego ministra zdrowia Mariana Śliwińskiego, no próbowaliśmy tym zadaniom sprostać. Ja może jeszcze tylko dodam jeden taki elemencik bardzo istotny. Może to trochę kosztowało, mówię, przepraszam, bardzo ogólnikowo, że trochę kosztowało, ale był system lekarza dyżurnego kraju, lekarzy dyżurnych województw, prawda? I wtedy no, znacznie bardziej byliśmy przygotowani. Był wtedy Czarnobyl, czy powiedzmy spadały samoloty w Kabatach, prawda? A mimo to w takich no, masowych tragediach sprostaliśmy tym zadaniom. Natomiast w tej chwili, kiedy mamy już drugi rok pandemii, prawda, koronawirusa, jakżeby się przydał tamten system. No, jak wiele innych zostały wylane, jak to się mówi, jak dziecko z kąpielą. I teraz wracając do pytania naszego przewodniczącego, Co jest lepsze, czy za czym optujemy, czy w jakim kierunku powinno się pójść. No proszę Państwa, <clears throat> ja zawsze uchodziłem za człowieka, który to, co w sercu, to na języku i mówiłem to, co myślałem, prawda? No jestem od lat no, zdecydowanym, ale to zdecydowanym przeciwnikiem tej mnogości, tej wielości tych organów założycielskich. Żaden proces racjonalizacji czy optymalizacji tej tak kluczowej, a jednocześnie tak drogiej bazy szpitali opieki krótkoterminowej się nie powiedzie przy takim rozproszeniu tych organów założycielskich. Mamy przykłady Francji, mamy przykłady Skandynawii, mamy przykłady wielu innych krajów, prawda, ale francuski mi najbardziej odpowiada, gdzie są te agencje regionalne w Metzu, w Bordeaux, w Lyonie, prawda, owszem, centralnie podporządkowane i realizujące jakąś generalną politykę ministra zdrowia, ale jak wejdziecie Państwo na stronę internetową Ministerstwa Zdrowia Francji i zobaczycie tam przepięknie przygotowaną, no, przez zaplecze eksperckie, którego w Polsce też nie ma. Ja się spodziewałem, że pan doktor Kozierkiewicz je zbuduje, ale wybrał karierę zagraniczną, <laughs> prawda? No niemniej jak zobaczycie te rozwiązania we Francji, no to one są no, przepiękne, prawda? W każdym regionie jest wytypowana grupa szpitali dziennych, szpitali kluczowych krótkoterminowej opieki, a jednocześnie szpitali opieki długoterminowej, czy nawet tych element pielęgnacyjno-opiekuńczych, terminalnych. No każdy ten wariant, ale to wszystko jest możliwe tylko wtedy przy jednym zarządzaniu, przy jednej jakiejś takiej no, myśli koncepcyjnej, oczywiście dyskutowanej, uzgadnianej, prezentowanej, ale niemniej potem wdrażanej. Ja, <clears throat> żeby tak troszeczkę no, dla jakiegoś może rozluźnienia atmosfery, która się taka zrobiła może poważna, to proszę Państwa chcę przypomnieć, parę lat temu czekałem tutaj na pana ministra czy wojewodę Radziwiłła. Parę lat temu, jak jeszcze doktor Radziwiłł był ministrem zdrowia, no było takie spotkanie kadry kierowniczej Zakładów Opieki Zdrowotnej w województwie świętokrzyskim, które prowadził oczywiście ówczesny minister zdrowia Radziwiłł. No i na tym spotkaniu doktor Grzegorz Lasak, dyrektor szpitala w Busku, no zadał panu ministrowi Radziwiłłowi pytanie: panie ministrze, kiedy wreszcie, prawda, odbierzecie, no nie lubię tego słowa odbierzecie, ale kiedy wreszcie szpitale powiatowe zostaną przejęte przez jeden organ założycielski, czyli jakąś taką właśnie agencję wojewody, czy po prostu przez wojewodę. No, pan minister Radziwiłł wtedy zrobił taką minę, no, zupełnie zszokowanego człowieka, a potem powiedział, wie pan, no to są jakieś myśli z kategorii wishful thinking, to jest chyba niewyobrażalne i tak dalej. No okazuje się, że wszystko jest wyobrażalne i w tej chwili o niczym innym prawie nie rozmawiamy, tylko właśnie o tym. Natomiast szkopuł według mnie polega na tym, że tylko rozmawiamy, prawda? No kiedyś te rozmowy w Polsce trzeba wreszcie skończyć i zacząć podejmować decyzje i zacząć wdrażać pewne rozwiązania. No bardzo czekaliśmy na tą reformę ministra Niedzielskiego, no ale jak państwo przeczytacie w przedostatnim menadżerze artykuł znakomitego Maćka Biarckiego o tym zaśniadzie groniastym, prawda, że cała ta reforma znowu została gdzieś tam na bok odsunięta i czeka nie wiadomo na jakiego Godota. Czyli ja myślę, że jeśli mógłbym skromnie zaproponować takie jedno z przesłań naszego tutaj sympatycznego dzisiejszego spotkania, to to, że my już no praktycznie, jeżeli nie w 100%, to w 98% my naprawdę dokładnie wiemy, co trzeba zrobić, co trzeba wyprostować, jaka jest ta jakby no mapa drogowa wyjścia z tego zaułka czy z tego marazmu. No tylko cały czas nie ma decyzji i cały czas no, jest krok do przodu, dwa do tyłu, albo dwa do przodu, a zaraz potem trzy do tyłu. Nie wiem, co Państwo o tym sądzicie, ale wydaje mi się, że to jest największy problem naszej konkretnej, obecnej sytuacji w polskiej opiece zdrowotnej.